Siemanko, z tej strony Podkarpacki Hodowca Zwierząt. W dzisiejszym odcinku trochę sobie porozmawiamy, co się dzieje i ogólnie. Może najpierw zaczniemy od tej nieregularności. Nie powiem. Ten ostatni czas jest dla mnie ciężki, bo jutro przez 3 następne dni piszę egzaminy, tak? Które zaważą, gdzie pójdę i ogólnie. Ale też nie wykluczam tego, że po prostu nie chciało mi się, nie chciałem tak, może teraz się tak wymawiam, ale po prostu nie chciałem na siłę nagrywać. Co wiem, to kukurydzę. Zacząłem odcinek, a jeszcze go nie skończyłem, chociaż po prostu połowa kukurydzy jest obrana, tak? Jeszcze po prostu połowę obrać. Jest co, no i także naprawdę przepraszam, myślę, że jakoś to po egzaminach się ustatkuje, odpocznę chwilę i będzie w porządku, będziemy nadal nagrywać z entuzjazmem. Dobrze mi pójdą te egzaminy przede wszystkim. A dobra, teraz zaczniemy. Już co się zmieniło przez ten długi czas. Pierwsze, wykot samicy. Tak, drugi wykot. Naprawdę nie wiem, miałem też nagrywać o wykocie, nie nagrałem. Nie wiem czego. Przepraszam na chwilę. Dobra, już jestem. I nie wiem, dlaczego nie nagrałem, ale po prostu pewnie nie miałem czasu. Ale tak to wygląda, szczerze. W obecnym wykocie nic nie patrzyłem, ile ma, ile co, także nie wiem. Druga informacja taka, że ten królik chory, co kręcił głową, zdechł. Wróciłem, byłem na rannych obrządkach i patrzę, no i tutaj leży. Nie wiem czego powodem by była jego śmierć, no ale w sumie tak stwierdzam, że lepiej, że zdechł, niż miałby się mordować. Tak, to jest jedno, czekajcie, zdamy sobie ogórka tutaj tym królikom. Tu mam trochę skórek z ogórka i naprawdę przyznam się, w większości jak mam takie, można powiedzieć, lepsze jedzonko, to daję tej samicy, aby dobrze wyżywiła młode. Tak. O, dwa pudełka nawet nie zauważyłem, możecie tutaj, o, zauważyć. No i co? Druga sprawa to taka, że Ta samica tak. Ta, poczekajcie. O, ta samica. Nie wiem, czy mówiłem wam, ale dobrze, że zauważyłem, ale po prostu jakoś chyba z tego względu, że jest puchata, całą, po prostu nie mogła odchodów ten <laughs> wynieść. Co ja powiedziałem teraz, ale po prostu nie mogła się wypróżnić i obciąłem to, oczyściła się ładnie, a to już jakiś czas temu i co, i została dopuszczona do samca tego z tego poprzedniego miotu, co był odcinek. Króliki są już dorosłe, także wszystko naturalnie, wszystko z samym porządkiem. Tak, i co więcej miałem powiedzieć? Słuchajcie, i taka kolejna anegdota do mojej hodowli, tak? Naprawdę nie wiem, czy po prostu nie wziąłem za dużo na siebie, tak? Bo przyznam, mam bardzo dużą różnorodność tego, tak? Chyba nikt nie zaprzeczy, bo świnki, nie świnki. Ja rozumiem, niektórzy mają ich więcej, ale ja po prostu z tym jakby może nie daję rady. I co, poczekajcie. Muszę to założyć. I tutaj przeszłem do kur. I słuchajcie, znaczy to, co wcześniej powiedziałem, mam na myśli nie, że jakoś chcę się odbić, że nie chcę chować. Naprawdę lubię to, ale nie wiem, czy nie zrezygnuję z części tego, bo naprawdę, no, w obecnym czasie, gdy rodzice pracują, no ciężko mi jest dopilnować tego, żeby było dobrze, bardzo dobrze im, więc no ciężko będzie. Będę myślał, to będzie trudna decyzja do podjęcia, co będę chciał zmienić, a co zostawić, no będę o tym myślał i ten. No i co? Tutaj z kolejnej rzeczy to po prostu prowizorka zrobiona, przykręcona do tego.
I po prostu, bo wcześniej tam były, na podwórku chodziły, no ale za bardzo brudziły podwórko, więc tutaj zagrodziłem na pół te koguty i podstawowe stado, o. Tylko widzicie, jest problem, bo niektóre koguty przeskakują i muszę je przełożyć. Dajcie chwilę. Okej, tutaj to naprawiłem. Wiadomo, to jest prowizorka, jak mówię. Także to nie będzie na stałe. Więc o, no, w tym roku będę chciał jakoś ten kurnik wykończyć. To chyba wam nawet mówiłem. Deski swoje zdrowe. Po zimie nic mi się nie stało. Piękne okienko. I co? No i tyle. Ja na pewno nie chcę, żebyście zrozumieli, że po prostu mam dość tego, bo ja to kocham. Kocham zajmować się zwierzętami i lubię po prostu dla was nagrywać, bo dzielę się po prostu tym, co lubię robić, tak? I mam szerszą wiedzę, bo niekiedy ja wam coś powiem, niekiedy wy mi coś powiecie, więc naprawdę ten zakres wiedzy u mnie się powiększa, tak? Więc nie chcę, żebyście to źle zrozumieli, tak? A więc odcinek nie wiem, czy będzie w tą sobotę jeszcze, bo nie wiem, czy nie będę chciał sobie odpocząć, ale na pewno po egzaminach będę się starał, by te odcinki były regularne. No ale co, to już dziś na tyle i myślę, że jakoś mnie zrozumiecie z tą nieregularnością. A na dzisiaj to tyle. Na razie, cześć, pa.